Siemanko, skoro trafiliście na ten film, to zapewne interesuje Was plecak militarny. Właśnie w tym odcinku chciałbym Wam powiedzieć parę słów na temat plecaka militarnego od firmy Black Front. Zapraszam do oglądania. Duży plecak militarny, bo to o nim dzisiaj będzie mowa. Z angielskiego Large Backpack Trauma Responder, bo taka jest właśnie jego anglojęzyczna nazwa. To produkt stworzony z myślą o ratownikach pola walki, ale także o osobach, które potrzebują produktu o maksymalnej użyteczności. Plecak cechuje połączenie prostoty z przemyślanymi rozwiązaniami konstrukcyjnymi, dzięki którym mamy dostęp do całego wyposażenia w szybki i intuicyjny sposób. Warto podkreślić, że plecak, jak większość produktów tej marki, ma charakter modułowy oraz posiada możliwość łatwej rozbudowy, co jest jego niewątpliwym atutem. Najważniejszą cechą plecaka militarnego jest jego funkcjonalność, która daje użytkownikowi wiele możliwości jego konfiguracji. W skład plecaka wchodzi 6 sztuk saszetek modułowych, które mieszczą naprawdę sporą ilość wyposażenia medycznego. I tutaj myślę, że każdy będzie w stanie skonfigurować coś pod siebie. Jeden bok saszetki jest przeźroczysty, co ułatwia identyfikację zawartości. Natomiast na górze saszetki umieszczono miejsce na plakietkę z kartką, która zawiera opis danego modułu. Wnętrze komory głównej plecaka oraz dna wszystkich saszetek wyścielone jest rzepem. Takie rozwiązanie zabezpiecza saszetki przed wypadnięciem w przypadku otwartego plecaka. Dodatkowo na ścianach bocznych mamy umocowane elastyczne taśmy, które również mogą być wykorzystywane do mocowania dodatkowych sprzętów. Na wewnętrznej klapie plecaka znalazła się kieszeń zamykana na zamek oraz zrywalny panel, do indywidualnej konfiguracji. Jest to idealne rozwiązanie do umieszczenia drobnych sprzętów czy produktów, które mają być pod ręką. Panel ma dużą ilość przelotek, przez co można przetykać przez nie elastyczne sznurki typu shock cord. Daje to mnóstwo możliwości dowolnej konfiguracji pod indywidualne potrzeby. Jak widzicie, ja tu mam jakieś wkucia, igły, strzykawki i tym podobne. Wy możecie wszystko skonfigurować według własnych potrzeb. Jeżeli spojrzymy sobie na plecak z zewnątrz, to zauważymy, że na froncie oraz bokach plecaka znajdują się tak zwane laserkaty umożliwiające mocowanie dodatkowych elementów systemu Trauma Responder lub innych sprzętów. Tutaj na przykład mamy małego brata, którego możemy przypiąć do tego plecaka. Tutaj jeszcze chciałbym dodać jedną rzecz odnośnie konfiguracji plecaka, a mianowicie jeżeli ktoś chciałby na przykład do wnętrza plecaka dorzucić sobie butlę z tlenem, to są do tego również dedykowane uchwyty. I drugą kwestią jest to, że do plecaka zamiast modułów możemy załączyć sobie dwa panele z shock cordami, tak, w celu personalizacji tego sprzętu. Także jest to też jakaś dodatkowa możliwość rozszerzenia tej naszej konfiguracji. Plecak LBTR stanowi największy element całego systemu Trauma Responder marki Black Front. Umożliwia on użytkownikom dowolną konfigurację i daje możliwość zwiększenia oraz zmniejszenia pojemności w zależności od potrzeb w danym momencie. W składzie całego zestawu Trauma Responder możemy wyróżnić na przykład duży plecak militarny, jego młodszego brata, mniejszego brata, mały plecak militarny, apteczkę Trauma Responder i apteczkę PTR, której de facto teraz nie mam, ponieważ pożyczyłem apteczkę koledze, który miał brać udział w kursie survivalowym. Wszystkie te elementy, jak wspomniałem wcześniej, możemy konfigurować, możemy ze sobą dowolnie łączyć poprzez system PALS przy użyciu sporej ilości laserkatów. Pokażę Wam to na przebitkach, bądź już to zobaczyliście na przebitkach. Zwróćcie uwagę, że w górnej części frontowej plecaka znalazło się także miejsce na rzep, na którym możemy umocować różnego rodzaju pacze, emblematy bądź jakieś herby jednostek. Na spodzie plecaka umieszczono dodatkowo dwa regulowane troki, dzięki którym możemy przenosić dodatkowy sprzęt, na przykład nosze płachtowe.
Na części przylegającej do pleców znajdują się fajne, miękkie szelki z regulowanymi pasami biodrowymi oraz piersiowymi. Przejdźmy teraz do materiałów, z których zostały wykonane nasze plecaki. A mianowicie plecak militarny został uszyty z wysokogatunkowego poliamidu, którego szczególną cechą jest duża wytrzymałość na przetarcia oraz wpływ niekorzystnych warunków atmosferycznych. Dla usztywnienia konstrukcji plecaka zastosowano dodatkowo lekkie plastyfikatory, które dodatkowo chronią zawartość przed uszkodzeniami mechanicznymi. Wyposażenie wewnętrzne chronione jest przed wilgocią i brudem poprzez bryzgoszczelne zamki renomowanej firmy YKK, a trwałość elementów plastikowych plecaka gwarantuje jakość marki Nexus. Jeżeli chodzi o wymiary plecaka, to jego wysokość wynosi 56 cm, szerokość 34 cm, natomiast głębokość 17 cm. Całkowita pojemność plecaka według producenta to około 32 litry. Plecak dostępny jest w czterech kolorach. W kolorze czarnym, zielonym typu Ranger Green, piaskowym typu Dark Coyote oraz w kolorze czerwonym. W skład takiego plecaka oczywiście wchodzi plecak, 5 saszetek, 4 mniejsze o wymiarach 27 na 14 na 7 i jedna większa o wymiarach 27 na 14 na 15. Zrywalny panel do indywidualnej konfiguracji z gumką typu shock cord i dwa troki szybkiego montażu na gumkę, coś takiego jak mamy tu z przodu na apteczce TR. A więc moi drodzy, tak prezentują się kolejne produkty marki Black Front. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w wiadomościach na Instagramie. Tam raczej zawsze odpisuję na pytania. A w komentarzu pod tym filmem piszcie, co sądzicie o tego typu sprzęcie. Póki co pozdrawiam Was serdecznie i myślę, że do usłyszenia.